Silna, utalentowana, z ogromnym sercem do walki, jedna z najlepszych polskich siatkarek swojego pokolenia. siódmego kwietnia przypada rocznica urodzin Agaty Mróz-Olszewskiej. Ta wybitna zawodniczka zdobyła z reprezentacją Polski dwa złote medale Mistrzostw Europy w dwa tysiące trzecim i dwa tysiące piątym roku. Grała wspaniale, ale poza boiskiem przyszło jej zmierzyć się z dużo trudniejszym przeciwnikiem. Od siedemnastego roku życia cierpiała na poważną chorobę krwi, zespół mielodysplastyczny. W dwa tysiące siódmym roku musiała przerwać karierę z powodu pogarszającego się stanu zdrowia. Niedługo później ogłosiła, że jest w ciąży. Lekarze doradzali, by usunęła ciążę. Nie zgodziła się, przesunęła datę przeszczepu szpiku. W kwietniu dwa tysiące ósmego roku urodziła córeczkę. dwudziestego drugiego maja przeszła przeszczep szpiku kostnego. Zmarła dwa tygodnie później z powodu sepsy i wstrząsu septycznego. Miała zaledwie dwadzieścia sześć lat. Agata Mróz-Olszewska, siatkarka, mama, bohaterka. Pamiętamy. Śledź ten profil po więcej historii o mistrzyniach polskiego sportu.